Czy uważasz, że utrata pamięci to po prostu część starzenia się? Ja też tak myślałem. Aż natknąłem się na technikę trwającą zaledwie minutę, która dokonała czegoś niesamowitego. Starsze osoby, które wcześniej zapominały wszystko, teraz myślą wyraźniej niż wielu trzydziestolatków. Nazywam się doktor Juan Martínez. Jestem neurologiem z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem w pomaganiu seniorom w utrzymaniu umysłu aktywnego, bystrego i skupionego, bez względu na wiek. Pozwól, że zadam ci pytanie. Czy zdarzyło ci się wejść do pokoju i zapomnieć, po co tam wszedłeś? Albo zablokować się, próbując przypomnieć sobie nazwisko bardzo znanej osoby? Czujesz, że słowa są w twojej głowie, ale nie potrafisz ich wypowiedzieć? Uwierz mi, nie jesteś sam. Słyszę takie historie codziennie w moim gabinecie. Przez lata myślałem, że te zapomnienia to po prostu naturalna część upływu czasu. Aż zacząłem zauważać coś innego. Poznałem ludzi w wieku siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, a nawet dziewięćdziesięciu lat, którzy nie tylko mieli doskonałą pamięć, ale też wyrażali się z pewnością siebie, chodzili pewnym krokiem i pamiętali anegdoty z dzieciństwa, jakby przeżywali je teraz. I nie, nie brali cudownych leków, ani nie korzystali z kosztownych terapii. Sekret tkwił w krótkiej rutynie, serii prostych ruchów, które stymulują obszary mózgu, które zwykle mamy nieaktywne. Każdy może je wykonywać siedząc na krześle, bez nadmiernego ruszania się, bez potrzeby używania sprzętu czy wysiłku fizycznego. W tym filmie pokażę Ci, jak aktywować te rejony mózgu za pomocą zaledwie pięciu prostych ćwiczeń. Te praktyki wzmacniają pamięć, poprawiają koncentrację, równoważą umysł i przywracają jasność myślenia. A jeśli zostaniesz do końca, nauczysz się, jak połączyć je w skuteczną sekwencję, która zajmie tylko minutę dziennie. Tak, sześćdziesiąt sekund, które mogą zrobić różnicę i przywrócić ci bystrość umysłu, którą myślałeś, że straciłeś. Wiele osób uważa, że pogorszenie pamięci następuje nagle, jakby pewnego dnia obudzili się i nie potrafili już zapamiętać nazwisk, dat czy prostych zadań. Ale w rzeczywistości zużycie umysłowe jest powolne, ciche i często niezauważalne, aż stanie się widoczne. Wszystko zaczyna się od drobnych szczegółów, nie odnajdywania słowa, zapominania, po co weszło się do danego miejsca, czy trudności w prowadzeniu rozmowy bez gubienia wątku. Czasem tłumaczymy to stresem, zmęczeniem lub brakiem snu.
Ale prawda jest taka, że mózg prosi o pomoc. Im szybciej go wysłuchamy, tym łatwiej będzie go odzyskać. Z czasem, jeśli nie jest odpowiednio stymulowany, niektóre obszary mózgu zaczynają stopniowo się odłączać. Na przykład hipokamp, który jest kluczowy dla pamięci, zwalnia swoją aktywność, podczas gdy móżdżek, odpowiedzialny za równowagę i koordynację, traci skuteczność. Dodatkowo przepływ krwi w mózgu stopniowo się zmniejsza. To podobne do rośliny, która przestaje otrzymywać wodę. Nie umiera od razu, ale powoli, więdnie od środka. Chat G P T plus. Dobra wiadomość jest taka, że tak jak roślina może znów zakwitnąć przy odpowiednim podlewaniu, tak i nasz mózg ma zdolność do reaktywacji. Wymaga jedynie specyficznego i stałego bodźca. Nie chodzi o długie sesje czy skomplikowane ćwiczenia, lecz o poświęcenie zaledwie minuty dziennie na proste ruchy. Pierwsze ćwiczenie polega na poruszaniu palcami u stóp. Choć może się wydawać dziwne zaczynać od tego, gdy mówimy o poprawie pamięci, ruch ten ma solidne podstawy neurologiczne. Palce są bezpośrednio połączone z móżdżkiem, który nie tylko kontroluje równowagę i koordynację, ale także wpływa na funkcje poznawcze, takie jak uwaga. Świadome ich poruszanie aktywuje połączenia neuronowe, które często przez lata pozostają uśpione, jak zapomniany włącznik. Korzyści z tego prostego ćwiczenia zostały potwierdzone zarówno naukowo, jak i na przykładach z życia. Na przykład pan Ramon Garcia, siedemdziesięciopięcioletni mieszkaniec Madrytu, zgłosił się do mnie z problemami z chodzeniem bez utraty równowagi, unikając wychodzenia samemu z obawy przed upadkiem. Jego siła nóg była dobra, ale mózg stracił połączenie z ciałem. Poleciłem mu podstawowe ćwiczenie – poruszanie palcami u stóp przez minutę dziennie. Na początku był sceptyczny i pytał, czy to naprawdę poprawi pamięć, ale postanowił spróbować. Rutyna jest prosta. Siedząc na wygodnym krześle, jednocześnie unosi się palce obu stóp i utrzymuje je przez pięć sekund. Następnie opadają i mocno naciska się je na podłogę przez kolejne pięć sekund. Potem masuje się podłogę końcówkami palców przez dziesięć sekund, a na koniec otwiera i zamyka palce przez kolejne dziesięć sekund. To daje łącznie trzydzieści sekund, a powtarzając dwukrotnie, osiąga się zalecaną minutę. Po dwóch i pół tygodniach pan Ramon wrócił i powiedział, że teraz chodzi pewniej. Nie musi się tak bardzo podpierać.
Najbardziej zaskoczyło go to, że czuje umysł bardziej przejrzysty, jakby w środku miał nowe światło. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Tokio potwierdziło to doświadczenie, wykazując, że osoby starsze, które wykonywały to ćwiczenie przez trzy tygodnie, znacząco poprawiły równowagę, koordynację i pamięć w porównaniu z tymi, którzy tego nie robili. Ten ruch jest prosty, ale potężny. Nie musisz chodzić na siłownię, nosić specjalnych ubrań, ani wykonywać dużego wysiłku fizycznego. Wystarczy kilka minut, a twoje stopy mogą być punktem wyjścia do reaktywacji umysłu. Czasami klucz do odzyskania bystrości umysłu zaczyna się od podłogi. Następne ćwiczenie polega na wykonywaniu delikatnych ruchów szyją. Drugie ćwiczenie jest kluczowe, ponieważ dotyka problemu często niezauważanego – niewłaściwego krążenia krwi do mózgu. Gdy krew nie krąży prawidłowo, tlen i składniki odżywcze, których potrzebuje mózg, nie docierają w odpowiedniej ilości. To powoduje, że umysł działa wolniej, jest zamglony i mniej czujny. Niewiele osób wie, że szyja działa jak ważny most między ciałem a mózgiem. Kiedy ten obszar jest napięty lub sztywnieje z powodu stresu, złej postawy lub braku ruchu, przepływ krwi jest ograniczony, jakby zginał się wąż, przez który woda przestaje normalnie płynąć. To ćwiczenie jest zaprojektowane, by uwolnić to napięcie i poprawić przepływ krwi. Aby je wykonać, usiądź z prostymi plecami i rozluźnionymi ramionami. Powoli obróć głowę w prawo do granicy komfortu, nie wymuszając ruchu. Wróć do centrum i powtórz ruch w lewo. Następnie spójrz w górę, jakbyś chciał zobaczyć niebo. Utrzymaj tę pozycję przez kilka sekund. A na koniec delikatnie opuść głowę, przybliżając podbródek do klatki piersiowej. Wykonywanie tych ruchów powoli i uważnie zajmuje tylko pół minuty. Jeśli zrobisz je dwa razy dziennie, poświęcisz minutę na poprawę krążenia mózgowego. Korzyści są szybkie i widoczne. Większa jasność umysłu, uczucie lekkości oraz lepsza zdolność myślenia i zapamiętywania. Choć wydaje się to prostym gestem, wykonywany świadomie ruch staje się potężnym narzędziem do odblokowania i ożywienia umysłu. Trzecie ćwiczenie polega na świadomym ruchu języka. I choć na początku może wydawać się nietypowe, jego efekty poparte są nauką i praktyką kliniczną.
Poruszanie językiem w określony sposób aktywuje obszary mózgu związane z językiem, pamięcią werbalną i bystrością umysłową. Język zawiera wiele zakończeń nerwowych połączonych bezpośrednio z mózgiem, więc każdy świadomy ruch wysyła silne sygnały do obszarów kontrolujących mowę, rozumienie i pamięć, działając niczym masaż, który budzi uśpione rejony mózgu. Aby wykonać to ćwiczenie, usiądź prosto z lekko otwartymi ustami. Wyciągnij język tak daleko, jak potrafisz i utrzymaj tę pozycję przez kilka sekund. Następnie przesuń język w stronę prawego policzka, potem w stronę lewego. Potem przyciśnij język do podniebienia, na przemian napinając i rozluźniając przez kilka sekund. Na koniec wykonaj obroty językiem w ustach, najpierw w jednym, potem w drugim kierunku. Cały proces trwa około trzydziestu sekund, a powtarzając go dwukrotnie osiąga się minutę. Ten ruch jest szczególnie korzystny dla osób, które mają trudności ze znalezieniem odpowiednich słów podczas mówienia, zapominają nazwiska lub ważne szczegóły, albo mają jasne myśli, lecz nie potrafią ich dobrze wyrazić. To nie jest magiczna technika, lecz podstawowe ćwiczenie neurostymulacyjne, które poprawia artykulację, płynność myślenia i przywraca pamięć. I najlepsze jest to, że możesz to robić w dowolnym miejscu i czasie. Nie potrzebujesz żadnego specjalnego sprzętu, tylko swojej uwagi i chęci, by aktywować umysł. Czwarte ćwiczenie polega na masażu uszu. Praktyce, która na początku może wydawać się nietypowa, ale jej korzyści są głębokie. Niewiele osób wie, że uszy nie służą tylko do słuchania. Wewnątrz nich znajduje się jeden z najważniejszych systemów odpowiadających za utrzymanie równowagi, orientacji oraz poziomu czujności organizmu. Ponadto uszy są bezpośrednio połączone z centralnym obszarem mózgu zwanym pniem mózgu, który reguluje zarówno naszą stabilność fizyczną, jak i mentalną. Kiedy ten obszar jest odpowiednio stymulowany, efekty są widoczne. Poprawia się koordynacja, zmniejszają zawroty głowy, słuch się wyostrza, a co najciekawsze, umysł staje się jaśniejszy. Często niezdarność podczas chodzenia czy zmęczenie umysłowe mają swoje źródło w odłączeniu tej strefy, a rozwiązaniem może być tak prosta rzecz, jak delikatny masaż uszu. Aby wykonać to ćwiczenie, usiądź wygodnie i chwyć obie uszy dłońmi. Najpierw delikatnie pociągnij je do góry i utrzymaj nacisk przez kilka sekund. Następnie powtórz ruch w bok, również delikatnie, a potem w dół.
Na koniec masuj uszy małymi, okrężnymi ruchami, jakbyś rysował palcami kółka wokół nich. Ten prosty gest aktywuje receptory równowagi, poprawia krążenie w tej okolicy i wywołuje natychmiastowe uczucie ulgi. Już po trzydziestu sekundach poczujesz, jak uszy się rozgrzewają, twarz się rozluźnia, a umysł zaczyna się oczyszczać. Powtarzanie tego dwa razy dziennie wzmacnia efekty. To nie jest mistyczna czy improwizowana praktyka. Badania medyczne potwierdziły, że ta technika znacząco poprawia funkcjonowanie układu przedsionkowego oraz przetwarzania słuchowego, dwóch kluczowych elementów zapobiegających upadkom, utracie czucia i dezorientacji u osób starszych. Jeśli kiedykolwiek poczułeś, że tracisz równowagę wstając, chodzisz niepewnie lub potrzebujesz się czegoś podeprzeć, by czuć się bezpiecznie, to ćwiczenie jest idealne dla ciebie. Nawet jeśli nie masz widocznych objawów, wykonywanie go profilaktycznie wzmacnia komunikację między ciałem a mózgiem. Piąte, ostatnie ćwiczenie to zintegrowana rutyna łącząca wszystkie poprzednie ruchy w jedną prostą, praktyczną i bardzo skuteczną sekwencję, trwającą dokładnie minutę dziennie. Ta kombinacja działa jak orkiestra. Muzycy mogą być świetni osobno, ale gdy grają razem, muzyka nabiera mocy. Tak samo jest z mózgiem, aktywując kilka stref jednocześnie, wzmacniamy ich połączenia, poprawiamy krążenie i umysł rozświetla się całkowicie. Chcę podzielić się historią pani Carmen López, osiemdziesięcioletniej kobiety z Sewilli. Kiedy przyszła po raz pierwszy, jej pamięć była bardzo osłabiona. Mówiła powoli, chwiała się podczas chodzenia, miała trudności ze znalezieniem słów, a szyja niemal nie chciała się ruszać. Miała wszystkie te objawy naraz. Z pewnym niepokojem zapytała mnie: doktorze, czy naprawdę muszę to wszystko robić? Wydaje się to skomplikowane. Doskonale to rozumiem. Pięć różnych ćwiczeń może wydawać się przytłaczające, ale gdy pokazałem jej, że można je wszystkie wykonać w ciągu jednej minuty, siedząc i bez wysiłku, jej wyraz twarzy zmienił się i zaczęła czuć nadzieję. Mimo początkowych wątpliwości postanowiła spróbować. Krok po kroku prowadziłem ją przez rutynę. Siedząc, zaczęła poruszać palcami u stóp w górę i w dół, jednocześnie delikatnie obracając szyję z jednej strony na drugą. Potem otwierała i zamykała palce u stóp, pochylając szyję w górę i w dół. Następnie wyciągała język, delikatnie unosząc uszy do góry. Poruszała językiem na prawo i lewo, jednocześnie rozciągając uszy na boki.
Naciskała język na podniebienie, delikatnie ciągnąc uszy w dół, a na koniec obracała język w kółka w ustach, masując uszy ruchami okrężnymi. Wszystko robiła spokojnie, bez pośpiechu, poświęcając tylko minutę. Po trzech tygodniach wróciła na wizytę. Weszła pewnym krokiem, mówiła wyraźnie i miała uśmiech, którego wcześniej nie miała. Powiedziała mi: doktorze, nie uwierzysz. Wczoraj przypomniałam sobie numer telefonu przyjaciółki, której nie widziałam od dwudziestu lat. To jest siła stymulowania całego mózgu naraz, bo kiedy jest on w pełni aktywny, ciało reaguje, pamięć się rozjaśnia, a życie staje się bardziej klarowne. Teraz, gdy znasz już pięć ćwiczeń i wiesz, jak je połączyć w minutową rutynę, chcę podzielić się trzema sekretami, które przyspieszą i jeszcze bardziej wzmocnią efekty. Pierwszy jest bardzo prosty. Wypij szklankę wody przed rozpoczęciem. Może nie wiedziałeś, ale nasz mózg składa się w osiemdziesięciu procent z wody. Utrzymanie odpowiedniego nawodnienia poprawia połączenia neuronowe, ułatwia krążenie i potęguje korzyści ćwiczeń. Prosta szklanka wody kilka minut przed może być różnicą między niewielkim postępem a znaczną poprawą. Drugi sekret to głębokie oddychanie podczas rutyny. Wdychaj spokojnie przez nos i powoli wydychaj przez usta. Ten rodzaj oddechu aktywuje układ przywspółczulny, redukuje niepokój i zwiększa ilość tlenu docierającego do mózgu. Nie tylko relaksuje, ale też włącza obszary mózgu, które były wyłączone, jakby otwierał się okno, przez które wpada świeże powietrze. Trzecią radą jest wykonywanie ćwiczeń przy spokojnej muzyce, która ci się podoba. Może to być relaksujące pianino, spokojna gitara lub dźwięki natury. Muzyka stymuluje obszary mózgu związane z przyjemnością, motywacją i pamięcią. Ćwiczenie w przyjemnej atmosferze sprawia, że ta minuta staje się pełnym momentem dobrostanu. Ale równie ważne jak wiedzieć, co robić, jest wiedzieć, czego unikać. Istnieją trzy powszechne błędy, które mogą powstrzymać twój postęp, nawet jeśli tego nie zauważasz. Pierwszym jest wykonywanie ćwiczeń zbyt szybko, jakby to było zwykłe zadanie do odhaczenia. Ważne jest, by pamiętać, że mózg potrzebuje spokoju. Jeśli się spieszysz, korzyści maleją, a nawet możesz poczuć zawroty głowy. Drugim błędem jest forsowanie ciała aż do odczuwania bólu, co nie jest konieczne. Te ruchy nie wymagają intensywnego wysiłku. Jeśli poczujesz dyskomfort, zatrzymaj się, posłuchaj swojego ciała i traktuj je z troską.
Trzecim błędem jest brak systematyczności. Wiele osób wykonuje ćwiczenia tylko raz, zauważa pewną poprawę, a potem o nich zapomina. Tymczasem mózg reaguje na powtarzalność. Codzienne wykonywanie tych ruchów, nawet przez minutę, powoduje kumulatywne zmiany, które wzmacniają pamięć, oczyszczają umysł i przywracają równowagę ciała. Dziś nauczyłeś się prostej, skutecznej i dostępnej dla każdego rutyny, niezależnie od wieku. Pięć ruchów aktywujących kluczowe obszary mózgu. Palce u stóp dla poprawy równowagi, szyję dla stymulacji krążenia, język dla wspierania mowy i pamięci, uszy dla zwiększenia koncentracji i stabilności oraz na końcu zintegrowaną sekwencję łączącą wszystko i wzmacniającą efekty. Być może podczas wykonywania ćwiczeń poczułeś jakiś sygnał. Mrowienie w stopach, lekką ulgę w szyi czy błysk jasności umysłu. To nie przypadek. To twój organizm odpowiada. Twój mózg mówi: jestem tutaj, wciąż mogę. Czemu nie? Jeszcze nie jest za późno. Nieważne, czy masz sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat lub więcej, twój umysł jest wciąż żywy, a mózg może się odnawiać. Wystarczy, że zdecydujesz się dać mu szansę. Wystarczy minuta dziennie. Nie potrzebujesz drogich leków, skomplikowanych rutyn ani fałszywych obietnic. Potrzebujesz tylko dwóch rzeczy. Chęci rozpoczęcia i dyscypliny, by kontynuować. Jeśli dotarłeś aż tutaj, masz już coś bardzo cennego. A jeśli zdecydujesz się to praktykować, gwarantuję, że za kilka tygodni zauważysz różnicę. Nie tylko ty ją poczujesz, osoby wokół ciebie zobaczą twoją energię, pewność siebie, sposób, w jaki mówisz i chodzisz. Zobaczą odnowioną wersję ciebie. Jeśli ta informacja była dla ciebie pomocna, podziel się nią z tymi, którzy jej potrzebują. Z przyjacielem, który czuje się mentalnie wyczerpany, z siostrą, która zawsze zapomina, gdzie zostawia klucze, bo wszyscy zasługujemy na starzenie się z jasnością i godnością. A jeśli zaczniesz dziś, wróć za trzy tygodnie i opowiedz mi, jak ci poszło. Chętnie przeczytam w komentarzach, co się zmieniło w tobie, bo twoje doświadczenie może być nadzieją dla kogoś innego. Dziękuję, że tu jesteś, że poświęcasz te minuty sobie samemu i pamiętaj, twój mózg nigdy się nie poddaje.